Wiem, Maćku, że to ty podawałeś. Przynajmniej będzie wiadomo, kogo opierdolić po tym bonusie. Tuwa? Jasna pizda, no same najwyższe kasuje nam. Dobra, chociaż pięćdziesiąt siadło. Razy dwa. Dobrze. Szkoda, że ta stówka tutaj nie siadła. Razy trzy? Razy pięć, kurwa mać! Dobrze, panie Maćku, dobry slot. pięćset iks. sześćset. Dawaj jeszcze złotego jednego. To już będzie konkret bonus. Daj jeszcze złotą monetę. Jeszcze jedną złotą monetę. Złota moneta? Kurwa, nie ma nic. Ale i tak jest zajebisty bonus. Wiem, że może skasować. sześćset czterdzieści iks. trzy dwieście, zobacz kurwa, zobacz co Maciek polecił. trzy dwieście. Zdróweczko.